Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj przepyszny i szybki orzechowiec, a w zasadzie bardzo łatwy sernik orzechowy bez pieczenia. Do przygotowania tego pysznego deseru potrzebne będą herbatniki, twaróg sernikowy, masło, cukier puder, wanilia, likier jajeczny, orzechy, śmietanka kremówka i czekolada. No to zaczynamy. Do misy miksera kładziemy kostkę masła i masło ucieramy mikserem. Stopniowo do masła wsypujemy trzy czwarte szklanki cukru pudru i masło z cukrem ubijamy na puszystą masę. Dodajemy jedną łyżeczkę wanilii. Następnie do puszystego masła stopniowo dodajemy dobrej jakości twaróg sernikowy. Jeśli masa serowa jest bardzo gęsta, można do niej dodać trzy cztery łyżki likieru jajecznego. Zamiennie można dodać mleko skondensowane w tubce. I razem wszystko miksujemy do połączenia składników. Gotową masę dzielimy na trzy części. Następnie przygotowujemy formę do ciasta i na dnie formy wyłożonej papierem do pieczenia układamy herbatniki. Na herbatniki wykładamy jedną trzecią masy serowej. Wyrównujemy powierzchnię i na warstwie masy serowej układamy herbatniki i ciasto na chwilę odstawiamy. Następnie połowę orzechów rozdrabniamy blenderem, najlepiej dosyć drobno.
Do drugiej części masy serowej wsypujemy zmielone orzechy i dokładnie mieszamy. Masę orzechową wykładamy na herbatniki. Wyrównujemy powierzchnię i kładziemy kolejną warstwę herbatników. I na herbatniki wykładamy trzecią warstwę masy serowej. Równomiernie rozprowadzamy, wygładzamy i kładziemy ostatnią warstwę herbatników. Następnie na suchej patelni prażymy posiekane orzechy przez dwie trzy minuty. I przygotowujemy polewę czekoladową. Do czekolady połamanej na kosteczki wlewamy śmietanę kremówkę. Całość podgrzewamy, ale nie gotujemy. Podgrzaną czekoladę ze śmietaną dokładnie mieszamy do uzyskania gładkiej polewy. Następnie do roztopionej czekolady wsypujemy prażone orzechy. Mieszamy i naszą polewę czekoladową dokładnie rozprowadzamy po wierzchu ciasta.
Gotowe ciasto wstawiamy do lodówki, najlepiej na całą noc. Polecam gorąco, ciasto jest po prostu pyszne. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!